Ja się z wami witam i dzisiaj będziemy openingować. Będziemy openingować to cudeńko. I już zebrałam ze folii. Pierwsze, co nam się tutaj wpada w oko, to ten napis. Ten napis. Ten. Przynajmniej nie made in China. Ale podobno, jak ten napis twierdzi, że ma tutaj różne przykładnie inne rzeczy. I jest tego, z tego co mi wiadomo, nie otwieram. Jest szybowiec, samolot, radar, dzwon rozpoznawczy. <clears throat> Dobra, nie będę wam tego czytać, bo mi dłużej zejdzie. Możecie sobie po prostu zrobić, no zobaczyć. Ja to otwieram po prostu. Mam białą podłogę i nową chatę ogólnie. Tak. Tak, bo inni po prostu widzowie jeszcze przed moją stówą subskrypcji pamiętają, gdzie ja byłem. Ogólnie pierwszy rzut oka to mamy, to już wyjąłem ta część. Tutaj to ja się zabieram za wyciskanie. I możecie mi współczuć, ponieważ tego jest cholernie dużo. Pa. Dobra, pierwsza i ostatnia taka z zębatkami. Tutaj są wszystkie zębatki i różne inne części zrobiona. I to jest pierwsza i ostatnia z zębatkami. Tego można sobie przejechać i się pokłuć. Więc trzeba to ostrożnie robić, bo trochę się pokłułem. Większość i chyba wszystkie skrzydełka takie o i reszta są już wydubane. I tylko takie info dla osób, którzy się nie stoją na klockach i parę rzeczy ode mnie. To nie jest Lego, to są po prostu to jest clementoni. Bo ponieważ parę charakterystycznych rzeczy to clementoni ma w takich do wyciskania, ale jak każdy ma przynajmniej jeden zestaw i to wie, że ogólnie jest to w woreczkach. O takie info, parę kolejnych torebek, to akurat torebki i nie ma za dużo do wciskania, ale jeszcze będzie dużo. No to ja się zabieram i od razu wszystko wycisnę. Wiecie co? Ogólnie znalazłem jeszcze parę rzeczy. Takie o, czy jednak nie skończyły się zębatki. Są takie mniejsze zębatki, jak widać. I To ja chyba lepiej pójdę po nożyczki. Albo poszukam tu. Chwilę. Halo? Cholerstwo. Aha, przycięło się. Ale